Halo, halo, dzień dobry, waszmateriał, informacja od was. Kościół w Niemczech. Szczepienia i obostrzenia w świątyniach. W wielu niemieckich miastach punkty szczepień zorganizowano w kościołach. Akcja ma ułatwić szczepienia wiernym, którzy przyjdą do świątyni z okazji Adwentu. I razem z Czerwonym Krzyżem Ewangelicko-Luterański Kościół Saksonii i na przykład katolicka diecezja Drezno-Miśnia poinformowały, że prowadzą takie akcje. Eksperci, to jest zawsze tajemnicze słowo, ekspertologia, to taka dziedzina nauki, wiecie? Eksperci stwierdzili, że kościoły się idealnie nadają do tego typu akcji, ponieważ są wysokie, mają wiele wejść i przybywa tam dużo ludzi i często znajdują się w centrach, tak? Więc <clears throat> dbamy z polskim, przepraszam, z Czerwonym Krzyżem w Niemczech, niemieckim Czerwonym Krzyżem. Więc no, tu jest informacja, którą możecie sobie o różnych archidiecezjach w Niemczech przeczytać, zorientować się co i jak i zapoznać, ale niezmiennie wielu uważa, że bestią jest Kościół katolicki. Inni uważają, że bestią jest farmacja. Jeszcze inni uważają, że bestią są Stany Zjednoczone. Jeszcze inni uważają, że Izrael, a jeszcze inni, że miks tego wszystkiego. Na pewno mają wspólne interesy. To pewne. A co do bestii, to na pewno nas to dotyczy. Ale czy konkretnie wiedza i zlokalizowanie tej właściwej bestii powinno zajmować głowy większości ludzi? Większość ma problemy ze znalezieniem Boga, więc po cóż mają szukać bestii? Zacznijcie od szukania Boga. Gdy to się uda, można zająć się bestią. Trzymajcie się. Niech Najwyższy wam błogosławi i prowadzi przez Jezusa, Mesjasza, Jahuszę.